Fuente Vaqueros to nazwa małej miejscowości w Andaluzji, w której sto dwadzieścia pięć lat temu przyszedł na świat Federico Garcia Lorca. Rodzina poety mieszkała w tej okolicy od pokoleń i wielu jej przedstawicieli wykazywało artystyczne uzdolnienia. Stryjeczny dziadek Federica na przykład był gitarzystą oraz autorem tomu wierszy. Ojciec poety był właścicielem ziemskim i udziałowcem w cukrowni. Matka nauczycielką, której rodzina wywodziła się z okolic miasta Lorca, gdzie mieszkała liczna gmina żydowska. Sam Federico uważał, że w jego żyłach płynie także żydowska krew. Sądzę, iż fakt, że jestem z Granady, popycha mnie do pełnego sympatii zrozumienia dla prześladowanych Cyganów, czarnoskórych Żydów, opowiadał pisarz w jednym z wywiadów. Gdy miał jedenaście lat, jego rodzina przeprowadziła się właśnie do znanej ze swojej wspaniałej historii i zabytków Granady. To miasto Lorca uwielbiał, a zarazem nienawidził go za jego skrajny konserwatyzm i kołtuństwo. Granada stała się miejscem akcji wielu jego, jego dramatów, a pejzaże Andaluzji znalazły odbicie w jego poetyckiej twórczości. Czytamy jeden, czy słuchamy jednego z wierszy Federica Garcia Lorki, a czyta Teresa Budzisz-Krzyżanowska.
Mała ballada o trzech rzekach. Wśród pomarańcz i oliwek przepływa Guadalquivir. Rzeki Granady zbiegają od pól śnieżnych do pszenicznych. Ach, gdzie miłość? Odeszła, nie wróci nigdy. Rzeka Guadalquivir wabi swą ciemnoszkarłatną brodą. Obydwie rzeki Granady, jedna płaczem jest, druga krwią. Ach, gdzie miłość, uniosły ją z sobą wiatry. Dla statków z żaglem Sewilla szeroką drogę otwiera. Po wodach rzecznych Granady żeglują tylko westchnienia. Ach, gdzie miłość odeszła, wzięły ją wiatry. Kto powie, że woda niesie błędny płomień krzyków pustych? Ach, gdzie miłość odeszła i już nie wróci. Niosą rzeki Andaluzji oliwki i pomarańcz kwiaty. Ach, gdzie miłość? Porwały ją z sobą wiatry.
Jeden z wierszy Federica.